Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dziś, tak jak obiecałam Wam w filmiku, w którym pokazywałam moje prace, że miałam robić kartki wielkanocne z grafik od Tosiakowo, które były w zestawach skrapełkowych od Kasi Gruszy. Zrobiłam dwie kartki, ale już teraz Wam nie pokażę tych arkuszy, bo już je pocięłam, a nie wydrukowałam wszystkich, tylko wydrukowałam grafiki i, i dwa arkusze. No i pokażę Wam kartki, które zrobiłam. Dwie. No ten filmik nie będzie taki długi w takim razie. Dobra. To są moje karteczki. Tą jedną karteczkę zrobiłam z takim fajnym oknem. E, tutaj nie wiem, czy widzicie, zrobiłam mm, takie to akwarelowe tło. E, już Wam pokażę czym. Tymi farbkami mm, actionowymi. E, ono się tak troszeczkę świeci. Widzicie, to są takie, wiecie, błękitna jest, e, niebieska i ta zielona. Znaczy wiecie, zielona też pasowała do tej, oczywiście, tej kolekcji papierów. No niebieska, no to już oczywiście. E, oczywiście chciałam najpierw użyć samych grafik. E, wiecie, no żeby była taka prosta kartka, dosyć płaska, ale jakoś mi to nie szło i ja chyba tak nie potrafię, więc musiałam nawciskać kwiatków, nie? No bo... Ale nie jest jakoś mocno trójwymiarowa, więc koperta by się zmieściła. W każdym bądź razie są to kwiatki materiałowe. Te nie wiem, z jakiegoś są tam wykrojnika. Nie pamiętam z jakiego. W każdym razie te są ostatnimi kwiatkami, które zrobiłam od, z wykrojników od Craft and Design, Słonecznik i Żonkil. No i oczywiście są tutaj też te grafiki tych różnych kwiatków. Tutaj dodałam dwa takie z fantasy, czy jak to się nazywa, wykrojniki? Hmm, fantasy chyba. E, motylki, które na piankach sobie tutaj też umieściłam. Okienko ostatnio właśnie często używam tektury zamiast bermaty, więc jest tak grubo w środku. Akurat tu nie mam jeszcze warstwy, muszę nadrukować papier i wykleić też. E, no i tak by się prezentowała ta... I tak, i jeszcze oprócz tego, że zrobiłam tutaj, wiecie, tym akwarelkami, tu trochę zieloną, tu niebieską, to jeszcze troszeczkę niebieską pochlapałam. E, tak widać. I jest złoty lustrzany papier i on daje takiego, wiecie, troszkę blasku. A druga, z tej chyba trochę bardziej jestem zadowolona. Przepraszam, poczekajcie chwilę, bo muszę wypuścić kicie. Papa. Kręcą się te dzieciaki. E, I tutaj również jest to akwarelowe tło, bo ja zrobiłam dwa i potem wybierałam sobie, które mi się bardziej podoba, a ostatecznie zrobiłam dwie kartki, więc użyłam jedno i drugie. E, stempelek z Agaterii, go nastemplowałam tutaj właśnie już na tym tle akwarelowym. Nie jest tak dobrze, nie wpił ten tusz, wiecie, bo przebija jak się świeci ten, ten, ta akwarelka, ale jest ogólnie ok. Widzicie, tak jak się patrzy, bo tak jak tutaj to błyszczy, to trochę tak się dziwnie robi. I tutaj, żeby trochę było inaczej, zrobiłam długopisem Wiecie, te szlaczki. Ja lubię szlaczki robić. I w tym zestawie tych grafik był taki wianek, który trzeba było ogólnie wyciąć go w środku, bo tu był listek, więc tak jakby zmuszało nas to, żeby tutaj wyciąć ten. I ja sobie tutaj pod ten wianek zrobiłam na warstwie, a pod spodem sobie wkleiłam takiego fajnego królisia, zajączka, czy tam cholera wie co to jest. <laughs> Ja nigdy nie wiem, no ogólnie zające, nie? Wielkanocne, ale króliczki też. Króliczek niech będzie. Mam nadzieję, że to przekleństwa tutaj nie zrobią jakiegoś problemu. E, motylki znowu też tak właśnie na, na tych pianeczkach i te same kwiatuszki dałam, nie? Czyli tak jakby jeszcze tutaj sobie wcisnęłam, wiecie, taka, u mnie to taka zbiórka trochę, zbiórka, jak to mówię. Czyli tak jak wrzucam różne stare listki gdzieś tam, które mi gdzieś tam zostały z jakiejś pracy i potem wyjmuję, jak mi potrzeba, więc dwa są takie, jeden jest tutaj jakiś zielony, tam coś jeszcze było? Już chyba nie, ale zaczynam po prostu z tego pudełka wybierać, żeby coś po prostu sklecić, jak mi się nie chce wycinać, nie? No ale z jednej strony dobrze, bo one się zużywają, nie? No po co się je zrobiłam? I ta mi się podoba trochę bardziej. Niewiele kartek, chyba tylko przed tą zrobiłam w zeszłym roku jedną kartkę, którą zrobiłam w poprzek. I tak powiem wam szczerze, że one są fajne. Takie właśnie boczne. Bo można fajnie tą kompozycję sobie trochę inaczej rozłożyć, nie? Bo w pionowej to tak, no, inaczej, nie? W kwadratowej mam wrażenie ostatnio, że mi wychodzą wszystkie takie same kartki, a w tych D L-kach trochę inaczej to wygląda, a w tych poprzecznych to właśnie jeszcze zupełnie inaczej, więc myślę, że hmm, chyba częściej będę robiła. Nie ma to znaczenia chyba dla kogoś, kto otrzymuje, czy ta kartka jest w pionie, czy w poziomie. Oczywiście zazwyczaj one są w, w pionie, nie? Ale te poziome właśnie też fajnie wyglądają. I można fajnie wyeksponować ten, wiecie, grafikę sobie z jednej strony i dołożyć kwiatki. No i tak by się prezentowały moje karteczki. Mam nadzieję, że się podobały. Co ja tu mam? Aha, akwarelki. Yy. Także mm, Tosia fajne graficzki stworzyła i można było je fajnie wykorzystać. Ale to są chyba jedyne wielkanocne prace, znaczy poza jednym jajkiem, które wykonałam dla Craft and You. Yy, to tak naprawdę jest wszystko yy, z okazji Wielkanocy w tym roku. Myślę, że wystarczająco, bo te kartki na pewno trochę poleżą. Ja nie wysyłam kartek wielkanocnych, znaczy w ogóle nie wysyłam kartek. Yy, no i tak naprawdę nie mam co z nimi robić, więc one często długo, długo leżą i później raz na jakiś czas się tam okaże, że komuś tam muszę wysłać, bo ktoś mnie o to poprosi, więc Więc wtedy wysyłamy. No i także byłoby na tyle. Jak Wam się podobało, to oczywiście łapka w górę. A jeśli nie subskrybujecie kanału, no to Was zachęcam. Ostatnio trochę, znaczy ta, zawsze tak, to samo zawsze mówię, nie? Że ostatnio mnie trochę mniej na kanale. Jak mam teraz rzut taki jak y, obecnie, więc pojawiają się te filmiki gdzieś tam co dwa trzy dni. Ale potem mi przejdzie na dwa trzy miesiące albo dłużej <laughs> i znów będzie taki moment, że ileś tych filmików wrzucę i będzie spokój. <laughs> Dobra, do zobaczenia, kochani. Pa, pa!